Generał Michael Flynn wzywa do zamiany Pam Bondi na Sidney Powell na e, posadzie prokuratora generalnego U S A. No Pam Bondi e, zawiodła, tak, pokazują nam, że system sprawiedliwości na przykładzie U S A, ale u nas jest to samo, jest skorumpowany i taka Pam Bondi była tylko po to, żeby pokazać, że ona nic nie zrobi. Najwi- najwidoczniej. E, Też były informacje, że ona najprawdopodobniej jest podmieniona, więc odgrywa tylko scenki, że niby chce ujawnić akta Epsteina na przykład, a i tak tego nie zrobi. No tak czy inaczej, show must go on, ale teraz jak Sidney Powell miałaby e, wejść na jej miejsce, Sidney Powell w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było na jej temat bardzo głośno, bo ona ujawniała oszustwa wyborcze i ona y, ujawniała naprawdę grube rzeczy, czyli Smartmatic, czyli y, software dla maszyn do głosowania, który manipulował wyniki, wy, wynikami głosowań. Jest to związane z Wenezuelą, ponieważ ta firma powstała, czy, czy w ogóle ten sposób oszustw wyborczych poprzez y, mechaniczne maszyny liczące głosy, podmieniające głosy i tak dalej. Zaczęło się to w Wenezueli, później ten system rozszedł się na całym świecie, też w Stanach Zjednoczonych. W ten sposób oszukali mm, wybory, kiedy rzekomo Biden wygrał. Ona też mówiła dosyć takie głębokie teorie konspiracyjne, też o zhakowanych satelitach, które w jakiś tam sposób też manipulowały tymi głosami z zagranicy. E, tam były wmieszane w to włoskie służby. Naprawdę ciężkie rzeczy, ciężkie rzeczy. Ja już nie pamiętam wszystkiego. Tak czy inaczej, demokraci podobno na kilkanaście sposobów oszukali te oszukiwali w wyborach, między innymi ściągając nielegalnych imigrantów i dając im insurance number, czy tam jakiś inny ten inny numerek w systemie, żeby mogli głosować.
Jeszcze raz przypomnę, w Stanach Zjednoczonych nie ma obowiązku, przynajmniej w niektórych stanach, nie ma obowiązku posiadania dokumentu tożsamości, żeby głosować. I, za, i to też walczyli o to demokraci, żeby utrzymać to tak, czyli każdy może sobie głosować, nieważne czy jest obywatelem, czy jest nielegalnym imigrantem. Takie wały. No oczywiście nieboszczyki głosowały na Bidena, e, fałszywe karty do głosowania były, na wiele były te maszyny do głosowania, które źle liczyły głosy, dawały, nie wiem, pół głosu na Trumpa, jeden i pół głosu, takie rzeczy, takie rzeczy. Tam w tych, jak się wchodzi w te szczegóły, okazuje się, że te, te maszyny do liczenia głosów liczą głosy jako cząstkowe liczby. <laughs> Nie jako jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, tylko jeden, jeden kropka dwa, jeden kropka trzy, czy coś takiego. Takie, tak, tak są zrobione te systemy, żeby dało się oszukiwać. <laughs> No tak czy inaczej, Sidney Powell, kiedyś było na, te, na jej temat głośno, później ona chyba nawet była skazana za coś, za, znaczy w związku z ujawnianiem tych oszustw wyborczych, wiadomo, demokraci odbijali pa- pałeczkę i oskarżali tam różnych ludzi, między innymi Sidney Powell, i ona była uniewinniona przez Trumpa. No w każdym razie, jakby ona została prokuratorem generalnym, to mi się wydaje, że wszystko by mocno przyspieszyło. Bo Pam Bondi, ta blondynka, ona chyba była tylko po to, żeby pokazać skorumpowanie systemu sprawiedliwości, że ze, ze skorumpowanymi ludźmi nic nie da się zdziałać. Zobaczymy, zobaczymy tak czy inaczej. Ostateczne rozwiązanie tego wszystkiego, jak już ten teatrzyk się skończy, to jest wojsko. Military is the only way. Trybunały wojskowe i tyle. Nic, tak naprawdę wszystko, co się dzieje w ramach istnieją, istniejącego systemu sprawiedliwości, to jest tylko teatr, tak? To, co jest realne, realne rozliczenie, to trybunały wojskowe. A wszystkie skazania, czy tam prowadzenie, czy oskarżenia w ramach istniejącego cywilnego systemu sprawiedliwości, to jest tylko teatr. Częściowo, żeby przygotować do trybunałów, czyli są jakieś oskarżenia rzucane i tak dalej, ale częściowo też, po, te, też ten system musi się skompromitować i w ramach tego systemu prawdziwych rozliczeń nie będzie. Tak samo zresztą jest u nas. Są oznaki malutkie, malutkie oznaki rozliczeń, ale to nie są prawdziwe rozliczenia. Prawdziwe to są trybunały wojskowe i egzekucje. Pozdrawiam.